And in the evening when I come home, it is time to throw my dog a bone. And that's when I wear my shirt that says, in capital letters, in capital letters, isn't it fun, fun, fun to be number one?
W pierwszym dniu odbyło się spotkanie w szkole, w Gravellonie Toce, w której zostaliśmy serdecznie przywitani przez nauczycieli i uczniów. Ponadto wymieniliśmy się upominkami oraz oglądaliśmy sale lekcyjne, Brother Classrooms.
An inch too short. I might not be your size, but I'm sure great and definitely underpaid. So give me a job, the one I haven't got.
Następnie odwiedziliśmy Urząd Miasta Gravellona i wzięliśmy udział w spotkaniu z władzami miasta. Kolejnym punktem programu było zwiedzanie miasta, w tym zabytkowego kościoła.
And that's when I wear my shirt that says, in capital letters, in capital letters, isn't it fun, fun, fun to be number one? Isn't it fun?
W godzinach popołudniowych odbyło się robocze spotkanie nauczycieli grup partnerskich. Omówione zostały nowe zadania projektu, między innymi rozmowy uczniów i nauczycieli klas partnerskich przez Skype. W drugim dniu pobytu w Gravellonie wraz z grupą włoskich przyjaciół pojechaliśmy nad jezioro Lago Maggiore. Zwiedzanie zaczęliśmy od spaceru po przepięknym ogrodzie. Następnie odbyliśmy rejs statkiem po jeziorze. W czasie wycieczki podziwialiśmy przepiękne krajobrazy górskie, zwłaszcza ośnieżone szczyty.
And in the evening when I come home, it is time to throw my donkey bone. And that's when I wear my shirt that says, in capital
Na jednej z wysp zatrzymaliśmy się na dłużej, aby zwiedzić zabytkowy zamek, otoczony przepięknym ogrodem, po którym spacerowaliśmy.
to be number one. Isn't it fun, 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 yeah, to be number
Trzeciego dnia wybraliśmy się w podróż do Mediolanu, światowej stolicy mody. Dotarliśmy tam bez żadnych przeszkód o godzinie 9:30. Niestety Mediolan przywitał nas deszczowo, ale mimo wszystko dobre humory nas nie opuściły. Wycieczkę rozpoczęliśmy od zwiedzania Teatru La Scala, w którym trwały próby przed spektaklem. Zobaczyliśmy wystawę muzealną przedstawiającą historię teatru. Później zwiedziliśmy katedrę Santa Maria del Fiore, inaczej nazywaną katedrą Duomo. Jest to jeden z największych i najpiękniejszych kościołów na świecie. Spacerem po mieście mody zakończyliśmy zwiedzanie Mediolanu.
We've come too far to give up who we are. So let's raise the bar.
Ostatni dzień spędziliśmy w szkole w Gravellonie. Na początku odbyło się spotkanie, na którym otrzymaliśmy certyfikaty uczestnictwa w programie Comenius.
She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky. We're up all night to the sun. We're up all night to get some. We're up all night for good fun.
Następnie posadziliśmy na terenie szkoły drzewka pamięci, zwane Memory Forest.
We're up all night to get lucky. We're up all night to get lucky. The present has no rhythm. Your gift keeps on giving.
Później wzięliśmy udział w rozgrywkach sportowych z udziałem uczniów ze szkół partnerskich.
If you wanna leave, I'm with it. We've come too far to give up who we are.
Czas spędzony w towarzystwie przyjaciół był dla nas pożyteczny i przyjemny. Wszystko jednak się kończy, więc i nasz pobyt dobiegł końca, ale pozostały niezapomniane wrażenia i wspomnienia. Jednak zawarte znajomości będą trwać nadal, dzięki rozmowom przez Skype, jak postanowiliśmy w czasie pożegnania.
She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky. We're up all night to the sun. We're up all night to get some. We're up all night for good fun. We're up all night to get lucky. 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 We're up all night to get lucky.